No dobra. Aha, bo wypadałoby jeszcze Maniek. Aleś chłopie pojechał po PiSie. Aj, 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 aj. Nie zaprosili cię na przysięgę? Maniek, a ty za Macierewicza tyle dni i nocy szczekałeś, nadstawiałeś twarz. Zobacz, jak cię wydymali. Nawet nie wiesz, kiedy zaszedłeś w ciążę z PiS-em. Co ty urodzisz, Maniek? Z tego jakiegoś potwora. Aleś puścił farbę. Wiesz, naprawdę ja cię miałem za twardego, równego chłopa, a ty, słuchaj, płakałeś mi tutaj do tej kamery, jak gimnazjalistka, której wyrwano pączka. Nie zaprosili cię, Maniek, naprawdę myślałeś, że cię zaproszą? Maniek, oni nami gardzą. Tobą bardziej niż mną. A wiesz dlaczego? Bo ty się im przymilasz. Merdasz do nich ogonem, jak piesek. Widziałeś, jak piesek widzi swojego pana, jak się cieszy? Kot tak nie robi. Kot się tyłem obróci do swego pana. A ty, Maniek, jak to kiedyś pokazywał ktoś, a tam jest taki koleś, co robi te takie filmiki, co ma takiego awatara Pluta. Dobrze, dobrze, synku, rób tak dalej, dobrze, dobrze, dobrze. Także, Maniek, zamerdałeś ogonem, a nie wiem, czy wiesz, że PiS ci ten ogon utnie. Bo PiS ciebie chce zrobić w eksterierze buldoga.
Ma krótki ogon.
No, utną ci ten ogon, Marian. Nie będziesz miał czym merdać, będziesz całą dupą merdał z radości. Maniek, tak. A jak PiS palcem do ciebie kiwnie i powie, chodźcie no tutaj, Marian Kowalski, powiedzcie coś. I ty, Maniek, pobiegniesz po skokach.